Cześć! Witam Was tym razem z Puszczy Solskiej. Korzystając z tego, że mam odcinek kopnego piachu, to mogę coś ponagrywać. Dzisiejsza trasa to jest mieszanka. Na początku były szutry premium na Roztoczu Środkowym ze strefą krawędziową Roztocza, że w pewnym momencie dojechałem do takiego miejsca, gdzie byłem totalnie na skraju. Pode mną była prawie że przepaść. Ja się musiałem wdrapać pod górkę. Natomiast poniżej mnie było płaskie, zielone morze Puszczy Solskiej, w której teraz jestem. No ale później zjechałem pięknym zjazdem po płytek betonowych i wjechałem już właśnie do samej Puszczy Solskiej. No chyba zaraz będę mógł jechać, bo już teren zrytej przez motokrosowców i kładowców wydmy się kończy. No ale może najpierw jeszcze powiem o temacie dzisiejszego filmu. W dzisiejszym filmie chciałbym wrócić trochę do tematyki, która już się dawniej przewijała na moim kanale jeszcze pod starą nazwą, czyli trochę o ruchu Światło-Życie, a dokładniej nawet o gałęzi rodzinnej ruchu Światło-Życie, jaką jest Domowy Kościół. E, o moich takich wrażeniach po pierwszych rekolekcjach. Jaka jest różnica pomiędzy oazą młodzieżową? Tutaj dodam, że oaza to jest właśnie potoczna nazwa ruchu Światło-Życie, a jej gałęzią rodzinną, jaką jest Domowy Kościół. Jest trochę różnic, jest bardzo dużo wspólnych rzeczy, ale myślę, że warto się w ten temat zagłębić. No i cóż, ja na ile jestem w stanie, to dzisiaj na ten temat opowiem.
No, wpakował się człowiek na jakąś trasę M T B, więc jest błoto, jest strumyk, jest wątpliwy mostek, tam nawet kawałek dalej wodospad. No ciekawie, dobra, spróbuję to przejść jakoś i jadę dalej. No dobrze, mamy kolejny odcinek kopnego piachu, więc znowu trzeba rower prowadzić. Więc może zacznijmy od tego, czym jest sam Ruch Światło-Życie i jego gałąź rodzinna, czyli właśnie Domowy Kościół. Ruch Światło-Życie jest ruchem odnowy Kościoła założonym przez czcigodnego sługę Bożego, księdza Franciszka Blachnickiego, i ma za zadanie formować zarówno młodzież, jak i osoby dorosłe, ze szczególnym uwzględnieniem osób dorosłych w sakramentalnym związku małżeńskim, do e, umacniania swojej wiary, do tego, żeby ta wiara była taka w pełni świadoma, żeby wiedzieć, co w ogóle, e, po co jesteśmy w Kościele katolickim, jakie są nasze w ogóle zadania jako świeckich, i jak po prostu dobrze iść do, w kierunku zbawienia. No więc jeżeli chodzi o e, takie może podstawy, jak wygląda taka formacja. Więc formacja, czy to w ruchu Światło-Życie tym młodzieżowym, czy właśnie w domowym kościele, opiera się na pracy formacyjnej w ciągu roku, która jest zwieńczona rekolekcjami. Zazwyczaj są to rekolekcje piętnastodniowe w czasie wakacji, choć nie tylko, czasami są też w innych terminach. No i czasami mogą być też krótsze rekolekcje, jakieś czy tematyczne, czy na przykład przygotowywujące do tego, żeby później prowadzić grupę. No i jeżeli chodzi o e, tą formację, tak, tak z grubsza jest tyle. No, mógłbym tak na dobrą sprawę kilka godzin na ten temat mówić, ale to już możecie sobie sami doczytać, czy może kiedyś jeszcze kolejne filmy na ten temat będę nagrywał. Ale jeżeli chodzi o właśnie formację, to na z grubsza wygląda tak, że są spotkania takie czy to w oazie młodzieżowej cotygodniowe, czy też jeżeli chodzi o tą gałąź rodzinną, są one raz w miesiącu. W czasie takich spotkań najczęściej opieramy się na jakimś konspekcie i albo rozważamy Ewangelię, albo jakieś takie kwestie bardziej, jeżeli chodzi nawet o jakieś sprawy bieżące. Tak na dobrą sprawę jest cała masa różnych możliwości. To też zależy od tego, na jakim etapie formacji się człowiek znajduje. Jeżeli chodzi o rekolekcje takie młodzieżowe, no to od czwartej klasy szkoły podstawowej wzwyż są stopnie najpierw Oazy Dzieci Bożych, później Oazy Nowej Drogi i w końcu Oazy Nowego Życia. Każdy ten etap ma po trzy stopnie, czyli to jest formacja w ciągu roku i rekolekcje wakacyjne, czyli na dobrą sprawę zaczynając w czwartej klasie podstawówki przez dziewięć lat co roku jeździ się na inne rekolekcje.
Ale to jest nie koniec. Później można chociażby pojechać na e, tak zwaną kodę, czyli kurs oazowy dla animatorów i później prowadzić grupę na takich rekolekcjach czy w parafii. A także można też pojechać na e, rekolekcje krótsze typu oazy modlitwy, typu oaza rekolekcyjna diakonii. Natomiast jeżeli chodzi o domowy kościół, jest to troszeczkę inaczej, bo no nie, nie zawsze się uda, żeby z danej grupy każda, każde małżeństwo mogło co roku pojechać na rekolekcję, więc jest to trochę rozbite, nie ma takiego nacisku, że trzeba co roku jechać na, na kolejny stopień, bo się wypadnie z obiegu. No w oazie młodzieżowej jest to trudniej, no bo później się wypada z tej grupy rówieśniczej i jeździ się na przykład z młodszymi. Natomiast no, w domowym kościele takiego problemu nie ma, jest to trochę inaczej rozwiązane. Idąc dalej, jeżeli chodzi o tą formację, jeżeli chodzi o samą formację, to ona ma na celu nie tylko, żebyśmy się dowiedzieli różnych informacji, ale także to, żeby cały czas się nawracać, cały czas poprawiać siebie, swoje jakieś wady niwelować. Także tutaj jest też to związane z wysiłkiem, bo żeby być też takim uczciwym w tym wszystkim, no to naprawdę trzeba trochę tego wysiłku w to włożyć. Natomiast no, efekty są e, bardzo dobre. No ja tak może od razu zaznaczę, że ja z ruchem Światło-Życie mam do czynienia od czternastu lat. Właśnie tak mniej więcej czternaście lat temu po raz pierwszy pojechałem na Dzień Wspólnoty zwany u nas w diecezji. Jestem z diecezji zamojsko-lubaczowskiej. Wyprawą otwartych oczu. Oazowicze pewnie wiedzą, o co chodzi, bo na rekolekcjach wakacyjnych jest taki punkt programu. Natomiast u nas jest to właśnie w formie Dnia Wspólnoty Wiosennego. No i tak się zaczęło. Później zacząłem jeździć na rekolekcje. Najpierw jako uczestnik, później jako animator. No i od jakiegoś czasu z żoną też się formujemy w gałęzi rodzinnej, czyli domowym kościele.
Miałem dokończyć opowieść podczas trasy, natomiast trafiłem na drogę, która mnie dosyć mocno wybombiła, no bo jednak trasa po korzeniach, po piachu dała mi trochę w kość, więc później już nie miałem siły nagrywać, trzeba było dojechać do końca. Przejdźmy teraz do opowieści o tym, jak wyglądają rekolekcje. Rekolekcje, czy to w domowym kościele, czy to w oazie młodzieżowej, mają bardzo podobny schemat. Zaczynają się i kończą modlitwą. Rano zazwyczaj jest to jutrznia, wieczorem różnie, czasami jakaś adoracja, jakieś uwielbienie. To też zależy wszystko od stopnia tych rekolekcji, jaki akurat się przeżywa. Ale to są takie stałe elementy i gdzieś w centrum dnia jest msza święta. Poza tym musi się zmieścić spotkanie w grupach, gdzie rozważamy Słowo Boże oraz czy to jakieś konferencje, czy na przykład szkoła śpiewu, szkoła liturgiczna, gdzie można się właśnie czegoś nowego dowiedzieć, czegoś się nauczyć. Po obiedzie zazwyczaj jest czy to czas taki bez jakiegoś zorganizowanego planu na rekolekcjach takich dla młodzieży, gdzie można chociażby pograć w piłkę, w jakieś planszówki, czy porozmawiać między sobą na spokojnie, bez żadnego pośpiechu na punkty programu, czy też na rekolekcjach domowego kościoła jest to wtedy czas dla rodziny, gdzie można zabrać e, dzieci na przykład na wycieczkę.
I no, ten schemat rekolekcji jest bardzo zbliżony. Generalnie polecam każdemu przeżycie takich rekolekcji, bo naprawdę bardzo wiele dają. Może na pierwszy rzut oka się nie wydawać, że tak jest, natomiast rzeczywiście później człowiek wraca z takich rekolekcji i jest, tak ma bardzo dużo energii i ma jakieś takie świeższe spojrzenie na wszystkie aspekty życia, więc każdemu polecam. Ale może teraz troszkę o różnicach pomiędzy właśnie oazą młodzieżową a domowym kościołem. Więc o części już powiedziałem, że w oazie młodzieżowej spotkania są co tydzień w ciągu roku i no generalnie trzeba być cały czas na bieżąco, żeby ze swoimi rówieśnikami jeździć na rekolekcje, żeby trochę nie wypaść z obiegu. Natomiast domowy kościół spotkania raz w miesiącu i nie ma takiego ciśnienia, żeby po prostu rok do roku jeździć zawsze na rekolekcje, żeby nie wypaść z obiegu. No bo tutaj grupa jest cały czas ta sama, czyli tak zwany krąg domowego kościoła, gdzie jest od czterech do sześciu, siedmiu małżeństw, już nie pamiętam dokładnie ile tam jest ta górna granica. Oczywiście zawsze na spotkaniu e, musi być ksiądz, e, żeby to też nie było tak, żeby jakiejś herezji tam nie głosić. E, w oazie młodzieżowej zazwyczaj jest to tak, że są spotkania ogólne, e, gdzie jest właśnie ksiądz, a później spotkania w grupach, no to ciężko, żeby ksiądz się rozdzielił na przykład na cztery, pięć części, że na każdym spotkaniu w grupach był, więc tam jest troszeczkę inaczej, natomiast też musi mieć nad tym jakąś taką kontrolę pod kątem teologicznym, żeby też właśnie animatorom przekazać, co powinni mówić, w jaki sposób powinni mówić, no i e, też jakieś wątpliwości wszelkie rozwiewać. Natomiast jeżeli chodzi o spotkanie domowego kościoła, ksiądz musi być zawsze na całym spotkaniu. No jest dużo łatwiej, bo to jest raz w miesiącu. No i z takich bardzo widocznych różnic, które na przykład ja z moją żoną zauważyliśmy po naszym doświadczeniu z oazy młodzieżowej, dopiero na rekolekcjach domowego kościoła, które ostatnio przeżywaliśmy, że domowy kościół nie ma takiej jakby spiny, że nie ma czegoś takiego, że jest punkt programu, no to zaraz jest jakaś afera, jak się na przykład chwilę spóźniło. No wiadomo, wynika to z tego, że w oazie młodzieżowej, gdzie na rekolekcjach załóżmy jest kilkadziesiąt osób, no to jak jedna się zacznie spóźniać, no to wszystkie inne też się zaczną spóźniać. A nawet taka sytuacja z pewnych rekolekcji, gdzie byłem jako animator, gdzie Jak jedna osoba zaczęła się źle czuć, to zaraz później połowa osób zaczęła się źle czuć i wszyscy wychodzili z kościoła w trakcie mszy świętej, bo, bo każdy się źle czuł, gdzie w rzeczywistości no, było widać, że to jest zazwyczaj udawane. Natomiast w domowym kościele jest tak, że no, jedzie się z dziećmi. Często to są małe dzieci, które wielu rzeczy nie rozumieją i jest po prostu wszystko w takiej wolności. Nie możesz zdążyć na dany punkt programu, bo ci dzieci nie dały. Okej. Nic się nie dzieje. Rodzina jest tutaj najważniejsza i w pierwszej kolejności masz się zająć tymi dziećmi, żeby dzieci nie cierpiały na tym, że ty chcesz brać udział w jakimś punkcie programu. Więc nie ma problemu, żeby na przykład się podzielić i jak mamy ten jeden z punktów programu, o którym zapomniałem wcześniej wspomnieć, czyli namiot spotkania, tą modlitwę osobistą, no to jest wyznaczony na to czas trochę dłuższy, załóżmy pół godziny, że idzie najpierw jedno z małżonków, drugie się zajmuje dziećmi, później się wymieniają, żeby to było wszystko w takiej wolności i na spokojnie. Tak samo, jeżeli dzieci będą przeszkadzać w trakcie jakiegoś punktu programu, to są dzieci, dzieci mają do tego prawo. E, więc też to bardzo, bardzo tak e, pozytywnie wpływa na odbiór tego. No, myślę, że naprawdę warto, e, jeżeli mamy taką możliwość właśnie zaangażować się w jakąś wspólnotę. Nie mówię tutaj, że Ruch Światło-Życie jest jedyną drogą do zbawienia czy coś, no bo każdy znajdzie sobie swoją. Natomiast tutaj szczególnie dla małżeństw jest to, myślę, taka jedna z lepszych opcji, <clears throat> dlatego że zazwyczaj, no jak obserwuję na przykład jakieś różne grupy parafialne, jest tak, że na przykład w jednej wspólnocie są w większości tylko kobiety. W innej, chociażby Wojownicy Maryi czy Liga Schumana, <clears throat> są głównie mężczyźni. No i później ta formacja, to ta dojrzałość w wierze się trochę rozbija, że jedno z małżonków jest gdzieś tam wyżej, drugie jest gdzieś tam niżej i to się wszystko rozjeżdża. Natomiast tutaj, <clears throat> jeżeli chodzi o domowy kościół, jest właśnie tak, że no, małżonkowie formują się razem i razem są na tym samym etapie tej formacji, na tym samym etapie mniej więcej wiary, więc no też pod tym kątem łatwiej jest na przykład zrozumieć jakieś e, różne kwestie dotyczące wiary w takim codziennym życiu. <clears throat> No i cóż, żeby już nie przedłużać, to naprawdę polecam to doświadczenie domowego kościoła, rekolekcji domowego kościoła, czy też właśnie oazy młodzieżowej dla osób młodszych. Są też rekolekcje oazowe dla osób dorosłych, które nie są w małżeństwie, więc tutaj jest jak najbardziej duże pole do popisu i naprawdę warto e, chociaż spróbować, zobaczyć, jak to wygląda. Przy czym dopiero przeżywając rekolekcje, dopiero będąc na tych rekolekcjach, na całych rekolekcjach, nie, nie rezygnując gdzieś tam w trakcie, tylko właśnie po przeżyciu całych rekolekcji widać całe to bogactwo. I można wiele rzeczy opowiadać, można się produkować, yy, tłumaczyć, natomiast dopiero będąc na rekolekcjach, dopiero po przeżyciu rekolekcji widać owoce tego, co się dzieje. I jest to bardzo, bardzo istotne, żeby właśnie wygospodarować sobie czas na rekolekcje. Czy to będą krótsze, czy dłuższe, natomiast jest to bardzo ważne, bardzo pomocne i zdecydowanie każdemu polecam. No nawet, tak jak już wspominałem, na te, po tych rekolekcjach, na których niedawno byliśmy, no do tej pory z żoną mamy tak, że no my chcemy tam wrócić. I w ogóle mamy taki zupełnie inne patrzenie na, na, na całą otaczającą nas rzeczywistość. I naprawdę czuliśmy się na tych rekolekcjach, gdzie na dobrą sprawę prawie nikogo nie znaliśmy. E, czuliśmy się lepiej niż, e, niż wśród najbliższej rodziny. I była atmosfera taka dużo, dużo lepsza niż można sobie nawet wymarzyć e, w najbliższej rodzinie, żeby była. Więc to też jest takie bardzo budujące, jeżeli różn-, różne osoby z różnych miejsc są w ciągu kilku dni w stanie utworzyć taką po prostu atmosferę, takie relacje, że no ciężko się z tymi ludźmi rozstawać.
Więc jeszcze raz polecam każdemu, żeby się zainteresować ruchem Światło-Życie, domowym kościołem i jeżeli macie taką możliwość, chociaż spróbujcie. Zobaczcie, jak taka formacja wygląda, jak wyglądają rekolekcje, jeżeli uda wam się pojechać. Bo moim zdaniem zdecydowanie warto. No dobrze, więc jeżeli chodzi o temat domowego kościoła, ruchu Światło-Życie, na ten moment to wszystko. Dajcie znać w komentarzu, czy może mieliście jakieś doświadczenia właśnie z ruchem Światło-Życie. No i cóż, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!